No i widzimy przylot pierwszych gołąbków u kolegów Kapinos Leś. I siadają sobie. I mamy je elegancko.
Odbiły się wszystkie?
Godzina
W miarę po kierunku.
za szesnaście dziesiąta.
Za, za siedemnaście.
Znowu ta osiemset siedemdziesiąt jeden. Czub.
Cztery pierwsze sztuki.
Cztery konkursy, cztery razy w czubku. Masakra.
Nic więcej nie widać.
Dobra, czekamy na następne.
Do kolegi Sajka.
Zaraz się pewno coś nam pokazać. Z kierunku one szły?
Tak.
No.
Północy bardziej.
Z północy bardziej, tak?